Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, Miłosz, witam cię serdecznie w nowym roku.
W nowym roku, dzień dobry, witam.
Piąteczka w nowym roku, z nowymi grami, a nawet ze starymi grami z zeszłego roku.
Witamy w programie Review Territory, których ludzie, którzy nas jeszcze nie znają, powinni wiedzieć, że jesteśmy fajni, dowcipni oraz sprośni.
I przystojni.
I przystojni, mamy dużo pieniędzy, fajne samochody i wolne wieczory.
Nie zapomnij o że przystojni. Yeah, baby.
Do zobaczenia. Naniosłem wam dzisiaj i tobie, Tadeuszu, snowboarda.
Naniosłeś niczym śnieg.
Niczym śniegu naniesłem do domu wraz ze stajennym swądem.
Bo sezon. I ze sezonem wraz.
<laughs> I z sezonem.
Dlaczego staje? No nieważne. Opowiadaj.
<clears throat> Otóż jest to o Shaunie snowboard. Jak pierwszy raz o tej grze usłyszałem, było to jakiś czas temu, to myślałem, że będzie o zombiakach, bo był kiedyś taki film Shaun of the Dead. A okazało się, że to gra o snowboardzie i w ten sposób dowiedziałem się, że jest kolejna sławna osoba tu.
Nie jesteś wkręcony w klimaty ekstremalnych sportów.
Ja poznaję sławne osoby z gier. To chyba...
Tony'ego Hawka też poznajesz z gier? Biedny człowieku.
Na szczęście nie ma gry o panu Tadeuszu i żeby wiedzieć o panu Tadeuszu, musiałem chodzić do szkoły. Ale teraz już...
Albo siąść ze mną przy jednym stole.
Albo na przykład... O, pan Tadeusz czcigodny. Tak, ale sławne postacie ze sportu poznają na podstawie gier. I <clears throat> cóż to jest za gra? Zapewne, jak to zwykle bywa, po pewnym czasie zwrócisz mi uwagę, że w zasadzie to w ogóle nie mam pojęcia o graniu, a wszystko, co wiadomo o grach, wiesz o ty, jak Rousseau, który kiedy umarł wiedział, znał cały stan wiedzy w swoich czasach, tak Tadeusz, tu obecny, zna cały stan wiedzy o grach.
Dziękuję ci, to miłe, że tak mówisz.
<laughs> Ale przejdźmy do
Tak, wiedziałem o Shaunie wcześniej niż ty i wiedziałem, kto to jest. Taki sympatyczny rudzielec, który jest tym dla snowboardu, czym Tony Hawk jest dla deskorolki.
Rozumiem, czyli w zasadzie trzeba się było spodziewać, że ta gra wyjdzie. No i teraz, ja myślałem, że to będzie gra, bo oczywiście gra jest o snowboardzie, tam pierdziu, pierdziu, wiadomo, śnieg, on jeździ na tej desce, tarara, są szczyty, on z tych szczytów zjeżdża, skacze, spuszcza się.
On się z tych szczytów spuszcza na sam dół.
No dobrze. Ale co w tej grze jest takiego ciekawego? No po pierwsze jest to kolejna gra chyba taka w zasadzie na Xboxa 360 był jakiś snowboard w ogóle wart uwagi, poważniejszy.
Właśnie nie wiem, Amped wyszedł na Xboxa? Chyba nie wyszedł.
Ale co to w ogóle, co czasy jakie to są w ogóle, ale kiedy to było, to w ogóle moja babcia w to grała zresztą.
SSX-ów nie było. Nie, Amped jest dobry bardzo. No właśnie, nie było. Generalnie rzecz biorąc, ostatnio nie było ani na PC-ty, ani na Xboxa, ani nawet na PS3 też nie.
Tak, więc jest faza na snowboarda, jak ktoś złapie bakcyla w tym sezonie, to akurat będzie mógł sobie pocisnąć.
Ja złapałem.
Na przykład tutaj obecny czcigodny pan Tadeusz, zwany również wszechrecenzentem, wszechwiedzącym, omnipotentnym, <laughs> nie mylić z impotentnym.
Wszechwiedzącym.
<laughs> I po drugie, gra jest bardzo śmieszna, ponieważ do pewnego momentu, jak się w nią gra, na przykład ja się wciągnąłem, myślałem, że to jest gra o snowboardzie, a to jest gra o Supermanie, jak się okazało, ponieważ
Omnipotentnie spuszczałem się ze szczytów. Bywa w każdym razie.
Shaun jest tak wybitnym snowboardzistą, że jak trochę pojeździ z tych trzech górek, które tam, nie, czy tam cztery górki chyba są.
Shaun.
To jest gracz, a ty się spotykasz.
Nie, nic nie rozumiesz. Nieważne. W każdym razie, jak pojeździ ten nasz ludzik, żeby już ci oddać honor, bo to nie jeździ Shaun, ale w tym świecie Shona, snowboardziści są supermenami.
O!
O, tak chciałem powiedzieć, żeby było jasne. I oni.
Teraz jest to mądre i zgodne z moją wszechwiedzą.
Dokładnie. I w pewnym momencie się okazuje, że triki, które tam można wydusić, to już są znacznie wybiegające ponad to, co normalny snowboardowiec przestrzegający współczesnych reguł znanych w fizyce może z sobą wycisnąć.
No...
Czy nie?
Znaczy tak, bo tam jest tak, generalnie rzecz biorąc, że trzeba sobie odblokować takie supermoce i wtedy z tymi supermocami rzeczywiście on zaczyna jeździć jak pocisk, po prostu szybszy niż pędzący pocisk, rozbija ten, ale same jakby ten sposób, ten cała motoryka robienia tych trików, ona jest moim zdaniem jednak dosyć realistyczna.
Tak, dokładnie. Tak, on się w ogóle tam od powietrza odbija, w ogóle jakieś niesamowite rzeczy.
To jak jakby odrzucić wszystkie te dodatkowe moce, to jak tak się spuszczasz na samym początku z tej góry, na sam dół, to nie jest tak, że tam jedziesz i w ogóle skaczesz tak jak w Tony Hawk'u, gdzie robiłeś milion trików w ogóle w ciągu jednego sekundy.
Mhm. Nie, nie, nie. Tak, i w ogóle nie było wiadomo.
Nie, tutaj jest dosyć realistycznie, no.
Tak, to prawda, jak grałem w Tony Hawk'a, to miałem takie pierwsze wrażenie, że trzeba się fizyki nauczyć na nowo, bo to jest nieprawda, co on robi, dokładnie.
Bo to nie ma nic wspólnego z fizyką. No.
A tutaj nie, tutaj ta fizyka jest mniej więcej, trzyma się jakiegoś takiego swojego ciągu.
Mi to bardziej Skate'a przypomina niż Tony Hawk'a, prawda?
Dokładnie. To jest bardziej...
Niemniej ma takie Tony Hawk'owe mrugnięcie.
No ma, bo to miała być gra bardzo taka wesoła. I powiem ci, że wcale nie marudzę i nie narzekam. Bo sobie pomyślałem potem, że skoro Tekken z karate i kung fu nie ma wiele wspólnego, skoro są wyścigi takie, to czemu zarzucać to, że nie jest snowboard symulatorem firmy Microsoft na przykład, nie?
Tak, ale widzisz, jakbym stawiając Shona koło różnych innych gier o snowboardzie, to on jest po prostu moim zdaniem Mount Everestem realizmu. Jak go porównasz do SSX-a na przykład, w którym miałeś kolorowych chłopczyków z wielkimi butami i kolorowymi oczami i różowe tasiemki zostawione.
<laughs> SSX był w ogóle najlepszy. I takie różowe tasiemki zostawili sobie. To była w ogóle gra o kucykach pony.
No to to jest w ogóle po prostu super realistyczne odwzorowanie rzeczywistości prawdziwej.
Tak, jest absolutnym mocarzem i ma łokcie trzy we wzwodzie, dlatego jeśli ktoś lubi snowboardy i czekał z dawna, to się wreszcie doczekał. Warto zainwestować. Gra wygląda poprawnie, świetnie się gra z innymi ludkami. To jest pierwsza gra sportowa snowboardowa, w którą zagrałem w multiplayera i wkręciło mnie to niesamowicie i ja jak najbardziej jestem za tą grą, dużo radochy mi dała, kopnęła mnie w takie moje endorfinowe jądro i ono zabujawszy się zalało mnie morzem przyjemności.
O, to pięknie powiedziane. Moi drodzy i ty, Miłoszu, mój drogi kumplu, powiedz mi, doigrałeś się, doigrałeś się, jeszcze się bardziej doigrasz.
O! Się doigrałem w nowym roku.
Czy nie czujesz takiej potrzeby postrzelania sobie i powrotu do drugiej wojny światowej? Bo ja na przykład zupełnie nie czuję.
I ja na przykład pomyślmy nie.
No właśnie, ale mimo tego, że nie czuję, to poczułem w momencie, kiedy położyłem łapki na Brothers in Arms, które jest moim zdaniem najbardziej przeoczoną grą zeszłego roku, no bo to właściwie już z zeszłego roku jest prawie.
<laughs> Oui.
I wyszła w bardzo fatalnym momencie, kiedy się wysypywały wszelkie możliwe tytuły na wszystkie możliwe platformy w ilościach półhurtowych.
W związku z czym, tak jak mówię, mało kto ją zauważył, a jest to naprawdę bardzo ciekawa strzelanina taktyczna, którą można by powiedzieć, że to jest taka gra historyczna nawet.
Naprawdę?
Nawet tak, że wiesz, miałem ostatnio taką dyskusję rodzinną i pewna osoba w mojej rodzinie mi zarzuciła, że gry nic nie dają.
Ojej.
I ja sobie tak pomyślałem, pomyślałem i właśnie sobie wymyśliłem, że tak naprawdę najlepszym przykładem tego, że dają, jest właśnie taki Brothers in Arms, bo to jest gra, która jest tak nadźgana po prostu informacjami historycznymi. To jest o operacji Market Garden, o tym desancie, o historii oddziału żołnierzy, który się przedziera przez Holandię, strzelając do Niemców o jeden most za daleko.
Czad.
I aż tak? Sądzisz? Bez przesady. Nie no, ale fajne jest, <laughs> masz rację.
Nie, słucham twojej argumentacji przy wigilijnym stole, bo też mamy szansę.
To było po wigilijnym.
Chciałem zwrócić uwagę, szanowni widzu, że mamy szansę dowiedzieć się coś o życiu rodzinnym Tadeusza.
Że mam w ogóle.
Więc <laughs> po pierwsze, że ma, to już jest dużo, ale to w gali też się zawsze o życiu rodzinnym gwiazd.
Mhm.
To jest priceless, co ty mówisz.
Poczekaj, gala to jeszcze, wiesz, jeszcze troszeczkę, jeszcze roczek, nie?
No, bliżej niż dalej, patrząc na rozwój. Mhm.
Wracając, proszę cię, gra jest generalnie rzecz biorąc symulator. To jest strzelanina, ale strzelanina z tak zwanymi elementami taktycznymi, które w tym przypadku, nie wiem, czy grałeś kiedykolwiek w jakiekolwiek inne Brothers in Armsy, ale tam jest bardzo prosta zasada. Przyszpilić ogniem i zaflankować. I powtórzyć razy mnóstwo. Przez całą grę się powtarza, tak.
Całą grę.
I to jest minus tej gry, ale z drugiej strony jest cała masa plusów, które przesłaniają nam ten minus.
Rozumiem.
Ważne jest, żeby minusy nie przesłoniły nam plusów. I tutaj właśnie tak jest w tej grze.
A w tej grze, bo tak w chwili nie było odwrotnie.
Jest to po prostu bardzo dobra opowieść historyczna, która mi strasznie przypominała serial pod tytułem Band of Brothers, który się w Polsce nazywał Kompania Braci.
Kompania Braci.
I to jest bardzo właściwie, no to jest zrzynka, taka bardzo mocna zrzynka z tego serialu, ale zrzynka bardzo profesjonalnie zrobiona. To znaczy cała historia jest opowiedziana w bardzo filmowy sposób. Nie mówię teraz o samej akcji jakby tych bieganiu i strzelaniu, to swoją drogą, ale przerywniki filmowe, które tam są bardzo częste i co misje się pojawiają, są wyreżyserowane naprawdę jak dobry filmik, dobry serial.
No. Rozumiem.
Co prawda twarzy.
Z tego, co mówisz, wygląda mi na to, że ten Brothers in Arms, jeżeli chodzi o gameplay, to jest akceptowalny, bo się jeszcze nie czepiłeś.
Ale jeszcze nie doszliśmy do gameplayu. Nie doszliśmy.
Tak, ale zaraz się okaże, że już nie masz więcej czasu mówić.
To prawda. Nie no, czepię się tylko tego, że jest wtórny, ale generalnie rzecz biorąc, to tak jakby się czepiać, że w grach samochodowych ciągle jeździ się w kółko, prawda?
Samochodem.
Samochodem właśnie w dodatku. To no, nie ma to.
True. Bo tam to jest gra o II wojnie światowej.
To jest klasyczna gra o II wojnie światowej.
A my już wielokrotnie o tym rozmawialiśmy, że jak gra jest o czymś, to dziwne, żeby nie była o tym, o czym jest. A jak się robi...
Mogłaby być bardziej urozmaicona, bo na przykład Call of Duty pokazało, że można bardzo urozmaicić wojnę, tylko że wtedy ona traci ten taki jakby element pewnej otwartości, bo tutaj jednak jest sztuczna inteligencja przeciwników, której nie było na przykład w Call of Duty w ogóle, prawda? Tam były skrypty.
Tam była taka bardzo dwukomórkowa.
No tak, oni zawsze wyskakiwali w tych samych miejscach.
I takie...
Tutaj nie, tutaj żołnierze przeciwnika kombinują, zmieniają pozycję, trzeba się jakoś do tego dostosowywać.
Aha.
Jest w tym wszystkim, dowodzi się tam dwoma do trzech mniej więcej oddziałami takimi małymi, trzyosobowymi.
Coś się dzieje.
Jedni tam z ciężkim karabinem strzelają, przyciskają ogniem, z bazuki chłopaki rozwalają osłonki, a oddział szturmowy szturmuje z boku. No i ty jako dowódca musisz im tam wydawać szybko rozkazy.
No rozumiem.
Jest taki sam patent, jak był w Rainbow Sixach, gdzie się przyklejałeś do ściany i się pokazywała kamera od razu z boczku.
Mhm.
To jest też bardzo fajnym motywem, bo nadaje takiego sznytu filmowego właśnie całej grze. Gra jest po polsku i jest to jej niestety wada, bo polskie voice'y są skandaliczne po prostu. Oni się starają i te chłopaki tam się starają.
Ale może żołnierze służby zasadniczej to nagrywali.
Nie, to nagrywali zasadniczy aktorzy i niestety tak jak wszyscy aktorzy dublujący cokolwiek innego niż filmy dla dzieci, wyszło to tak jak wyszło.
To nie, to zmartwiłeś mnie, bo myślałem, że tam się na jakieś wyżyny takie wspięli.
Konsolka i wiesz, tam masz wersję angielską, nie ma polskiej wersji.
Dobra.
Wiecie, sumując, to jest tak, solidna strzelanina, bardzo dobra <laughs> książka do historii, wygląda przyzwoicie, dźwiękowo, no jak mówię, no polska wersja niestety boli, ale można przeboleć. No jest to fajna historia, fajny film wojenny bardzo.
Chciałem wam zwrócić uwagę, że mieliśmy pierwszą grę o spuszczaniu się, drugą o zrzutach.
Wciągający.
Ciekawe, o czym będzie trzecia. Druga gra, którą przyniosłem dzisiaj, to Loco Roco, czyli gra o glutach.
O, jak miło.
Jeżeli ktoś nie widział pierwszego Loco Roco, powinien się wstydzić tak jak każdy, kto nigdy nie widział działu z bielizną w piśmie o modzie. Przynajmniej chłopiec.
Słusznie.
Oraz niektórzy dalej się posuwają w procesie oglądania działów z bielizną, ale nie o tym jest ten program. Loco Roco jest grą o glucikach, które potrafią skoagulować w jednego supergluta lub też rozbić
O mój Boże. Z takimi fajnymi małymi
się na malutkie mikrogluty. I on wtedy
żeby móc się przycisnąć gdzieś tam.
przecisnąć się gdzieś na przykład do nosa komuś.
Jest to gra, która jest żygawicznie przenajsłodsza, the cutest na świecie.
The cutest ever, dokładnie, więc jeżeli ktoś ma cukrzycę, to nie powinien, jeżeli nie poda sobie większej dawki insuliny przed graniem.
Lepna dziewczyny. Jest to Lepna dziewczyny, jedyna gra, w którą gra chyba każda panna i każda panna przy niej wymięka i rozpływa się.
Wymięka, ma w ogóle odpływ krwi z mózgu, to jest Loco Roco jest lepsze niż pigułki gwałtu. W każdym razie tak to się dzieje. Cała idea polega na tym, przyniosłem sówkę, która będzie symulowała tutaj supergluta, Loco Roco.
Loco Roco.
Polega to na tym, że wciskając jeden klawisz na PSP, ten tutaj, przechylamy w jedną stronę i on wtedy Loco Roco się kula w jedną, a jak wciskamy drugi, to przesuwa się w drugą, a jak wciskamy oba, to on wtedy podskakuje, a jak wciskamy kółko, to rozgluca się na malutkie gluciki, które mogą się wtedy przeciskać.
Przechylamy się w jedną stronę, w drugą stronę. Na malutkie gluciki, tak. I słodko kwiczą i kwilą i śmieją się.
Więcej jeszcze jest różnego rodzaju urozmaiceń i rzadko kiedy, tak jak w pierwszej części, zdarzało się, że się kula po takim gruncie, który zasadniczo jest podobny.
Tutaj to wszystko jest bardziej urozmaicone, ale ciągle gra jest bardzo króciutka.
To?
I wydaje mi się, że to po prostu jest gra dla dzieci i tylko żal mi.
No bo to jest gra dla dzieci.
Proszę?
Bo to jest gra dla dzieci.
Tak, żeby to jest...
Dla nas jest patapon.
No dokładnie, że to jest gra dla dzieci, ona po prostu taka króciutka ma być, żadne dziecko i tak dłużej nad tym nie posiedzi. Natomiast, a my w to gramy w celach matrymonialnych tylko i wyłącznie, czy kupujemy i zanosimy do domu, tak jak się kupuje aspirynę, nawet jak się głowa nie boli, to po prostu tak działa. I ona ma pewien krótki okres działania, bo człowiek nie ma tyle siły.
Mówisz tak, a kochanie, masz zagrać sobie w Loco Roco.
Chyba że nie wiesz, co to jest apatia. Gdyby ta gra była za długa, to byłoby strasznie trudno w życiu, ona po prostu musi być króciutka.
To by nie miało sensu, tak, bo w życiu byś się nie mógł doczekać. Tak siedział i tak już kończysz? Kończysz? Skończ już, no.
No dokładnie. <coughs> Właśnie tak to działa. W związku z tym, jeżeli ktoś grał w jedynkę i mu się bardzo podobało lub też sprawdziło się w celach matrymonialnych, dwójka spokojnie wchodzi bez, że tak powiem, lubrykantu. Natomiast jeżeli ktoś nie grał w jedynkę, ale w ogóle ma PSP i ma dziewczynę, czy tam kogoś, młodszą siostrę, którą się musi opiekować, albo brata, albo dziecko i każą mu się nim opiekować i się nudzi w domu, to Loco Roco dwójka jest naprawdę rewelacyjnym patentem i warto zainwestować.
Dziecko. Tak jak Jacyko w wieku lat 15. Poczekaj, poczekaj, co?
Naprawdę, przysięgam, fajna gra.
Ja nie grałem, grałem w jedynkę i potwierdzam, co powiedział Miłosz.
Ona jest lepsza pod każdym względem od jedynki, tylko ciągle króciutka.
Oprócz tego, że jest równie krótka.
I dlatego warto zainwestować. Ja jeżeli ktoś ma jakąś młodszą siostrę, którą musi się zajmować, nie wiem, brata, albo nie chce za bardzo spędzać czasu, a wolałby sobie, załóżmy, pograć w poważniejsze gry, to może PSP podłączyć do dwójeczki, dać maluchowi i on sobie tam będzie tymi gilami kulał.
I nie narazi się na żadne drastyczne widoki zresztą. Postaram się przy następnej grze unikać jakichkolwiek skojarzeń z czymkolwiek, aczkolwiek będzie trudno, gdyż mowa jest o Tomb Raider Underworld. Specjalnie mówię Tomb Raider, żeby powiedzieć ładnie po angielsku, bo wszyscy mówią Tomb Raider i to jest nieprawidłowo.
Tomb Raider.
Bardzo. Więc Tomb Raider Underworld jest kolejną grą Crystal Dynamics, czyli firmy, która zrobiła legendę i zrobiła Anniversary, czyli od długiego czasu najlepsze części Tomb Raiderów, w których, jak wiadomo, najbardziej obdarzona w historii ludzkości przez przyrodę, naturę pani archeolog rozwiązuje niezwykle skomplikowane zagadki archeologiczne, odkrywając jednocześnie starożytne artefakty, takie jak rękawice Tora, zbroja Tora, młot Tora. Takie są tym razem zagwozdki w tym Tomb Raiderze. Ona tym razem szuka jakby...
A półtora ma też?
Też.
Czat.
Nawet dwa. <laughs> Zgadnij, co ma dwa.
Fakultety, już powiedziałem.
No wiem, ale to... W każdym razie tym razem Lara zajmuje się poszukiwaniami mamusi. Gra generalnie rzecz biorąc nie różni się absolutnie niczym od poprzednich dwóch części. Znaczy jest ta sama motoryka, ta sama bohaterka, taka sama animacja, bardzo podobna grafika. Aczkolwiek zmieniły się troszeczkę jakby to powiedzieć, akcenty. O, to tak ładnie, akcenty.
A.
Tym razem akcent został postawiony na to, co mi się w Tomb Raiderach zawsze najbardziej podobało, czyli na rozwiązywanie zagadków przestrzenno-logicznych, które są w pipku trudne momentami i bardzo, bardzo wymagające.
Zagadków.
Trzeba tam się sporo nagłowić.
Ty! To jest trudna gra o myśleniu. On się nie sprzeda, nie ma siły.
Sprzeda się, bo ma dwa argumenty, które ją sprzedadzą za każdym razem i kolejny argument: Lara się moczy i efektownie ocieka wodą, a następnie wysycha. I odwiedza wszelkie możliwe egzotyczne miejsca.
Czy robi to przed pierwszą zagadką?
Robi to
Bo jeżeli tak, to dalej nikt nie dojdzie.
w każdym momencie to robi. Robi to tak cały czas, że przez cały czas masz ochotę patrzeć na nią więcej i więcej i moczyć i wyjmować z tej wody i znowu wskakiwać do wody, tak jak w Dead or Alive się cały czas kucało i wstawało, to tutaj też tak jest mniej więcej.
I moczysz ją. Ona się powinna przeziębiać, no dokładnie. Cało. Dokładnie.
Słynne też umieszczanie kamery, prawda, że Lara zawsze chodziła na czworaka, tak bardzo efektownie, więc był taki trik w poprzednich Tomb Raiderach, że się cały czas chodziło na czworakach, bo wtedy kamera umieszczała się w odpowiednim miejscu, ale to naprawdę nie ja wymyśliłem. Tak było. W każdym razie tak, tym razem postawiono zdecydowanie na zagadki.
Gdybym cię nie znał, to bym ci uwierzył. Sprośny dziadu.
Zagadki jest znacznie mniej przeciwników, na przykład przez cały pierwszy poziom, który jest dość długi i to też jest fajne, że ta gra nie jest bardzo krótka, wymaga troszkę grzebania, nie kończy się po 3 godzinach, tak jak niektóre tytuły ostatnimi czasy. I uważam, że to jest bardzo dobry kierunek dla serii. Postawiono przede wszystkim właśnie na elementy zręcznościowe klasyczno-platformówkowe. I to niestety już nie jest tak do końca fajne, bo w porównaniu z jakimkolwiek innym fajnym tytułem, w którym się biega po ścianach i skacze po ścianach, to jednak Lara wypada dosyć blado. W porównaniu z takimi tytułami jak Mirror's Edge, czy właśnie wspomniany Assassin, w którym animacja postaci była po prostu miodem lejącym się na moje zszargane nerwy, to tutaj jest tak, że ona na przykład sobie biegnie i wyobraź sobie, że to jest kamyk i ty wciśniesz skok, no powiedzmy na 2 centymetry odległości ekranowej przed miejscem, w którym animacja przewiduje, że ona się wybije i co robi Lara? Wtedy Lara się wtedy przesuwa do tego miejsca i robi odpowiednią animację, prawda? Przepraszam, pierwszy raz w Tomb Raiderze wykorzystano motocykl i nie jest to zgroza nad zgrozy. Motocykl nie dość, że się całkiem przyzwoicie na nim jeździ, to jeszcze się do tego, uwaga, przydaje, proszę ciebie, bo są poziomy duże, gdzie trzeba motorem przejechać z punktu A do punktu B i wrócić później w ramach backtrackingu.
No.
<laughs> I Naprawdę chciałem powiedzieć, że mi się ten Underworld podobał. Uważam, że jest to bardzo dobra kontynuacja dobrej reanimacji dobrej serii. Po Angel of Darkness Crystal Dynamics przywróciło, że tak powiem, rumieńce tej serii, rumieńce, larze, krągłości pozostały w tym samym miejscu. Ta część jest dobra, dopracowana, fajna, ma fajny scenariusz.
Titty Twister.
Twister.
Spójrz, jak zacznę z głupia frant.
Ta, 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 ta.
Widziałeś to?
Idealny. Ładnie.
No taki performance przygotowałem na tę rozmowę przez względu na mój do ciebie szacunek. A chciałem opowiedzieć również z tego samego powodu o grze La Resistance 3.
Le Resistance Fall of Man.
Follow man.
Two. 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 Deux.
Gra jest przepiękna, jest fajnym shooterem. Gry są...
Not!
Jest. A ja w ogóle nie chciałem o tym, chciałem tak nad tym przepłynąć.
Not!
No ale co ci się nie podoba?
Ja wiem, bo chciałeś do multiplayera pewnie. To chciałem, znaczy jest to najbardziej bezpomysłowy i wtórny i pozbawiony czegokolwiek shooter, jakiego widziałem ostatnimi czasy i wszelkie zachwyty nad singlem w tej grze to jest jakaś gruba pomyłka, ponieważ sprowadza się to do schematu: wbiegasz, rozwalasz wszystko, co się rusza, boss, który nawiasem mówiąc wychodzi też tak jak z pudełka wyskakuje, zabijasz, idziesz do następnego.
Dokładnie. A no właśnie. No tak, to nieprawda. Tara! No nic innego, na tym polega wojna. Wszystko ci wychodzi jak z pudełka i w zasadzie nie wiesz dlaczego. Idziesz, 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 SS Mani, nagle Führer.
Jest to równa słabość co w Brothers in Arms.
Tak, no ta gra jest scenariuszowo żadna, umówmy się. Znaczy jest tam jakiś...
Nie, właśnie scenariusz uważam, że jest fajniejszy niż to, jak go rozwiązano.
O! Niż gdzie?
Ale dobrze, już nie.
Scenariusz jest fajniejszy niż to, jak go rozwiązano.
Powiedzmy tak.
Dobra, słaba jest.
Stoję w jawnej sprzeczności do twojego zdania, że to tam jest fajne strzelanie, w znaczeniu, że to jest fajna strzelanina.
Nie no, dobra strzelanka.
Jest przeciętna.
No dobrze, no dla mnie, czyli dobra.
Bardzo przeciętna.
No ładnie wygląda, jak ktoś lubi strzelanki FPP, to powinien moim zdaniem kupić, że tak spuentuję, bo tam nie ma się czego wstydzić.
Bardzo dobre 3 na 6. Opowiadaj o multiplayerze lepiej. Bo to akurat jest całkiem fajne w tej grze.
No właśnie, bo ja o tym w ogóle się chciałem skupić, a nie gadać o tym, co i tak wszyscy wiedzą na ten temat, tylko muszę zrobić przerywnik.
No właśnie. Rewelacyjne to jest.
<clears throat> Multiplayer. Takie <laughs> mamy multimedialne przerywniki, jak w prawdziwym programie, tam wiadomości czy coś.
Może to będzie stała jakaś u nas może.
<laughs> Dokładnie. Multiplayer, jak wiesz, jest, co już jest pewną nowością w świecie, w liczebności 30 na
2 na 32.
32, czyli bardzo dużo.
Czyli 64. I dodajmy, że jest to pierwszy taki tytuł w historii nowoczesnych konsol, bo oczywiście na PC było to 10 lat temu.
W historii konsol. I tego jest.
Przepraszam, ale musiałem.
O, tak, ale w singlu zdaje się jest 8, ja nie pamiętam, bo nie grałem.
Tak, jest 8, 8, 8.
<clears throat> Można zrobić singlową ósemkę i koopowo.
Znaczy singlu, koopową.
No, w tym sensie, że tam PvE to jest takie, no.
Tak, i jest zupełnie inna kampania niż ta kampania singlowo-playerowa.
Tak, potwory się spawnują z różnych stron, oni się tam oganiają się, opędzają się przed rażącą agresją swoich prześladowców, ośmiu dzielnych chłopa. Jest lekarz, który zasysa energię z jednych miejsc, a mianowicie z wrogich obcych i odsysa ją w kierunku współziomków. Jest snajper, który zajmuje się snajperowaniem, ale także zaopatrywaniem w amunicję.
Bardzo miło z jego strony. I tank jest nawet.
Tak, jest tank, są takie ładne, wszystko jest podzielone, wiadomo, o co chodzi. To mamy tutaj multiplayer na 8 osób jest super. 64 graczy spotyka się, żeby się między sobą wymienić ołowiem lub laserem w zasadzie, lub ołowiem.
Właściwie głównie laserem.
Głównie laserem. Oni ze sobą walczą w takich trybach jak na przykład deathmatchowym. Mogą grać w Control the Core, czyli taki Capture the Flag w zasadzie. I mogą mieć tryb, który jest moim zdaniem najfajniejszy, polegający na tym, że się dzieli ich na oddziały i każdy ma swoje zadania.
I to jest fajna sprawa.
I to jest touch of the devil po prostu. Jak ja po prostu, to mnie, jak mnie krew z mózgu odpłynęła w inne różne członki, to w życiu mnie tak nie odpłynęła. Jak się okazuje, że to nie polega tylko na bezpańskim bieganiu, tylko masz jakiś assignment od początku, wiadomo, co masz, gdzie jesteś, wiadomo, że pomimo tego, że graczy jest dużo, to nie chodzi o to, żebyś tam poszedł się wysikać za budynek i toczył kulki z nosa, tylko że będą na ciebie zwracali uwagę, bo ludzi odpowiedzialnych za ciebie jest kilku i oni na pewno zauważą, że slakujesz gdzieś tam po kątach. I to jest dla mnie absolutny obłęd. Świetnie się te levele sprawdzają, świetnie się sprawdza płynne przechodzenie między jednym obiektywem a drugim, w zależności od tego, co moi współziomkowie zrobią.
Bardzo mi się podobała jeszcze druga akcja, że jest z drugiej strony jest drugi oddział, który ma ten sam cel, tylko w drugą stronę i że zawsze masz tych swoich nemezisów, z którymi, chimerów nemezisów, z którymi się musisz pyrgać i że tam jest taka nienawiść do tego drugiego zespołu.
Tak, stronę. Dokładnie.
To jest bardzo fajne, chociaż z drugiej strony zauważ, że to bardzo jakby limituje tą epicką skalę walki, bo to też co zawsze lubiłem w tych grach, na przykład w Battlefieldzie, jak widziałem oddział sześciu czołgów jadących razem, wspieranych przez helikoptery, prawda, w których był desant.
No tak.
I oni wszyscy jechali taką ławą, a tutaj nie, tutaj masz 8 na 8 i to jest strasznie takie, jakby to powiedzieć, to jest bardzo takie osobiste, bym powiedział, prawda?
Tak. Jechali w takiej kupie. Tu nie ma takiego. No wiesz, tam jakieś... <laughs> Tam takie team deathmatchowe akcje też są dopuszczalne. Natomiast faktem jest, że mnie się to podoba dlatego, że Że nie jesteś takim everymanem. Tadeusz, chciałbym ci jeszcze na koniec udowodnić swój profesjonalizm w 30 sekund, podsumowując tę jakże znaczącą grę.
Zmarnowałeś 10 sekund na powiedzenie tego.
Otóż to, ja mam tego świadomość.
A ja kolejnych 5.
Teraz już minęło 15, widziałeś jaki numer? A teraz, jak się będę zastanawiał, nie mówiąc nic konkretnego, zostanie mi jakieś 5-7 sekund, podczas których powiem. Całkiem niezły średniak, jak kogoś zdać na dwa tytuły, to powinien kupić to i Killzona.
Ostatni tytuł, którym się dzisiaj zajmiemy, będzie znowu grą o kulkach. Tym razem jest to tytuł pecetowy i jest to tytuł Independent, zrobiony przez niezależną firmę, niezależnie od wielkich wydawców, wydany na Valve'ie, znaczy na Steamie, przepraszam bardzo, czyli na serwisie firmy Valve, która jest fajna, przynajmniej była do momentu, kiedy nie zmieniła cen w stosunku 1 do 1 z dolarów na euro. Mi się udało jeszcze World of Goo kupić za 20 baksów, a nie za 20 euro, which is nice.
Mhm.
Gra jest, proszę was, ewenementem absolutnym, który zbiera jakieś w ogóle chore oceny. Ja jej też dałem chorą ocenę, ponieważ mi się strasznie podobała. Aczkolwiek muszę od razu powiedzieć, że każdy, kto nie lubi krótkich gier, a lubi gry długie, może sobie od razu od tej oceny subtraktować jeden. Teraz powiedzmy, o czym to jest. To jest generalnie rzecz biorąc takie nowoczesne lemingi. Tylko zamiast lemingów są kulki i zamiast drzwi jest rura, do której trzeba te kulki
Czyli to jest gra o kupach, które podążają ku swojemu przeznaczeniu w wodociągach.
przenieść. Kulka generalnie rzecz biorąc takie goo, one się nazywają goo te kulki. Goo, czyli...
Czyli pół.
Ty dzisiaj jesteś bardzo monotematyczny. <laughs>
No sorry, jak mówisz o kulkach, które mają wylądować w rurkach, to można mieć niedużo skojarzeń.
Ale to nie o to chodzi w tym wypadku.
Jasne?
Goo, proszę was, zamieszkują planetę Goo i one sobie, tam jest cała do tego dorobiona bardzo fajna, abstrakcyjna, całkowicie idiotyczna, ale bardzo śmieszna i taka
Jak ty pokazujesz to...
dziwaczna historia.
Jaka, jaka? Bo nie zauważyłem.
Dziwaczna historia.
Mhm, to jest coś, no.
Taka jest. No taka jest, naprawdę. I te Goo generalnie rzecz biorąc chcą się z tej planety wyrwać i rozwalić korporację Goo, która jest zła, nieważne. Historia jest bardzo, bardzo dziwna. Ktoś musiał tam bardzo, bardzo dużo, nieważne, <laughs> robić dziwnych rzeczy, żeby wymyśleć coś takiego, tudzież żeby stworzyć taką grafikę, bo jeszcze do tego gra jest przedziwnie wyglądająca. Naprawdę.
Ty, wiesz, ale ja od początku nie wiem, o co chodzi dokładnie.
Teraz nie wiesz, o co chodzi w grze. Więc Goo, generalnie rzecz biorąc, potrafią z siebie wypuścić takie nóżki, które sztywnieją w momencie, kiedy się je przyklei do innego goo. I z tych goo się robi takie jakby szkielety, czy może raczej rusztowania. I numer polega na tym, że trzeba te goo tak ułożyć, to rusztowanie tak stworzyć, żeby ono się dostało do tej rurki, która się, to jest też fajne, bo te goo pod własnym ciężarem zaczynają się uginać, te rusztowania się łamią, przewracają, więc trzeba to tak kombinować, żeby one się nie przewracały.
Rozumiem. Rozumiem.
Brzmi skomplikowanie, jest skomplikowane, a jeszcze do tego jest dodatkowo komplikowane tym, że tam prawie w każdym poziomie jest inny pomysł na te goo.
Na mnie...
Prześmieszna jest to zabawa, przepiękna grafika do tego, tak jak mówię, ona jest taka płynna i ładna. I co tak się patrzysz na mnie? To jest naprawdę bardzo fajna gra.
Jest dla mnie ewenementem w tym tytule, że zrobiłem dwie osoby.
Przeraczasz. I słuchajcie, no w tym roku przy takim natłoku tytułów absolutnie hitowych za miliony, zrobione za miliony dolarów, World of Goo, który jest no, taką budżetówką klasyczną, prawda? Jest tanim, małym produktem zrobionym domowymi prawie że metodami, okazuje się absolutnym hitem, zdobywa świetne...
Dokładnie. Jest dla wielu najważniejsza gra w zeszłym roku, jeżeli chodzi o gry logiczne, a dla paru osób w ogóle.
Tak, i pomijając wszystkie, bo ta gra ma same zalety, jak Boga kocham, tam się nie ma do czego przyczepić, jest prześlicznie zrobiona, ma fajną grafikę, fajną muzykę, fajną opowieść, fajną stylistykę i fajnie się robi z tych goo, fajnie się rozwiązuje jakby te zagadki.
Rusztowania.
To pomijając te wszystkie zalety, ma ona jedną, jedyną wadę, o której już powiedziałem, czyli trwa 3 godziny i 45 minut. No i gdybyście kupili ją miesiąc temu, to byście za nią zapłacili $25, a tak zapłacicie za nią 20 euro. Up yours, Steam. To teraz się grzecznie pożegnamy.
W trakcie tego programu pomyślałem, że jak dorosnę, zostanę reżyserem programów o grach.
I co będziesz robił wtedy?
Będę chodził z dumą, gdyż jest to na pewno bardzo prestiżowy zawód.
Tak, chcieliśmy pozdrowić wszystkich reżyserów programów o grach i pożegnać się z wami i z nimi też.
Do zobaczenia.
Papatki!